Jest przyjacielem banity.
Now
Sieroty pokazały nam, jak w nim mieszkać. Bez podatków, datków, bez bogatych i biednych.
No tax, no tithes, nobody rich, nobody poor. Fair shares for all of
Natura obdarowała wszystkich porówno.
Many wrongs to be righted in the country of King John.
W królestwie króla Jana trzeba będzie sporo naprawić.
Watch over us.
Strzeż nas, Walterze. Tak zaczęła się legenda. Wasza wysokość był sprawiedliwy.
Was to offer justice.
Tak jak zapisano w karcie swobód.
Justice in the form of a charter of liberty, allowing every man to forage,
Gdybyś pozwolił ludziom godnie żyć, gdybyś nie karał bez przyczyny i nie więził bez sądu,
from conviction without cause or prison
gdybyś pozwolił pracować, jeść i żyć godnie i szczęśliwie,
to work sweat of his own brow, and be as
wtedy byłbyś, panie, wielkim królem i zyskałbyś nie tylko lojalność swoich poddanych, ale także ich miłość.
Will you But their love is love. So what would you have?
Co proponujesz? Zamki dla wszystkich?
For every man. Every Englishman's home is his castle.
Nasz dom jest naszym zamkiem.
What we would have
Prosimy waszą wysokość o wolność ustanowioną prawem.
liberty by law.
Mój ojciec był filozofem. Jego poglądy sprawiły, że teraz muszę ci o tym opowiadać.
And by the heart. Knowledge and souls to be written down.
Zasad moralności nie da się spisać, ale trzeba postępować według nich. Musisz to zapamiętać. Powstawaj nieustannie, aż owce przemienią się w lwy.
And finally, hundreds.
Zaczęły go popierać tysiące osób i w końcu wszyscy od baronów po służących stanęli, by bronić swych praw. Powstawaj nieustannie, aż owce przemienią się w lwy. Co się z nim stało? Zamknij oczy. Wszyscy powinni być wolni. Longstride, oddaj statut i wydaj kompanów.
You were there.
Byłeś tam i widziałeś.
You saw
Nie. Jego idee wciąż żyją. Wciąż żyją. Nadszedł czas próby. Koniec udawania.
Dawno temu mój pierwszy mąż poszedł na wojnę. Nigdy nie wrócił. Poproś ładnie.
Miłość ukochanej to najpotężniejsza z tarczy. Słowiańskie nauki.
Ale kocham cię. Ale spokojnie. Nic mi nie jest. Nie mogę się ruszyć.
Can't move me leg.
Nie mogę się ruszyć.
Thank you.
Dziękuję. Panie?
Oh, is it mine?
Teraz kolej na mnie? Dziękuję.